Pamiętam, kiedyś mi pojechało się w pewne miejsce i pierwszy raz za granicę konkretnie. I to własnym autem. I właśnie muszę sobie przypomnieć, jak to mniej więcej było. No i właśnie nadchodzi ten moment, kiedy was zapraszam na specjalny film vlogowy, zarazem całodniowy, z wycieczki golfem na Słowację. Zapraszam na film. Siemanko, z tej strony Michał Dziegiel i dzisiaj będzie to specjalny odcinek, który prezentuje o tym, <laughs> o moim wyjeździe. Nie jest to byle jakie miejsce. To będzie ekspansja południowej Polski. W tym odcinku pokażę wam, jak jadę, gdzie jadę. Po prostu podróż. W dzisiejszym dniu cały dzień idzie w cholerę. Zaczynamy podróż jakoś tak przed 10. Zanim tam dojedziemy, to wstąpimy sobie, żeby coś na regenerację i coś na podróż, bo podróż nie będzie krótka, a chociaż krótsza będzie na pewno niż do Skarżyska. Więc tak czy owszem, będziemy podróż robić. No i wszystkie te atrakcje i takie tam będę po prostu wam pokazywać. No to co? No to zaczynamy. Trzeba kurde jechać. Nie ma czasu do stracenia. Jedziemy. No, wychodzimy już, idziemy do auta. Uchwyt muszę założyć, bo mi się tam rozkleił. Zaczynamy. To jest mój kamerzysta. <laughs> Siemanko, z tej strony MD i w dzisiejszym odcinkiem będzie podróż po południowej Małopolsce. Pierwszym celem naszej podróży będzie Sucha Beskidzka i będziemy podróżować golfem. A jak to będzie wszystko przebiegało, to będzie wszystko ponagrywane i GoPro, i wszystkim, co mamy na stanie, czyli telefonem i GoPro. A co dalej będzie, to się sami przekonacie. No wiadomo, jakieś tam scenki będą, jakieś trochę jak będziemy na miejscu, tam obczajamy tereny, bo to jakiś to tako nowy teren, więc no. Więc zaczynamy podróż. No, już my tutaj jesteśmy po zjedzeniu. Już się powoli zbieramy do wjazdu. Wpisujemy w nawigację miejsce docelowe i jedziemy. Po jedzeniu. Fajnie. Oczywiście pojechaliśmy sobie autostradą A4 przez początek, bo no nieciekawie, ale daliśmy sobie radę. Zjechaliśmy z A4 na Zakopiańską, czyli droga numer 7, a z siódemeczki na 52 czy 40, no w stronę inną niż powinno.
I dążyliśmy do celu, pierwszego punktu. No, już jesteśmy w Suchej Beskidzkiej i akurat trafiło nam się, że jesteśmy już tu na parkingu i byliśmy w tym też zamku. Akurat trafiła nam się promocja 10 zł za osobę. Nieważne, czy to normalny, czy ulgowy. To zwiedziliśmy i mamy jakieś zdjęcia, ale nie wiem, czy wam chcę to pokazywać. No ale dobra. My lecimy dalej ze zwiedzaniem, prawdopodobnie lecimy na widokówkę. A co będzie na widokówce, to jeszcze się przekonamy. Lecimy dalej. Jesteśmy w pewnym miejscu. Ocencie sami. Robi wrażenie, nie? W tym oto miejscu byliśmy. Auto akurat mamy gdzieś tutaj na dole. Żeśmy się zbliżyli. Tak wygląda Sucha Beskidzka z góry. Konkretnie. Nice. Samym widokiem mamy jeszcze tu krzyż. Tak wygląda widokówka z tej perspektywy. A tu jest mój kamerzysta. <laughs> To mój kamerzysta. Robi dobry szpaner. Nice. Tak wygląda perspektywistycznie widokówka. Przerąbanie tu wejść. Od razu ostrzegam. <laughs> Jesteśmy w Koszarawie, bardziej wyżej. I w tych kurde górach widać Pilsko i tu w okolicy jest zimna woda, tak zwana. A Pilsko tam widać w tych zamglonych tych miejscach, to co prawdopodobnie pojedziemy tam. No i tak tu się prezentuje ten cały krajobraz, można powiedzieć już bardziej górski. Już godzina trochę późnawa, ale zdążymy na spokojnie zajechać i co i jak z tym zrobić. Więc jedziemy i zaczynamy dalszy ciąg zwiedzania. No, oczywiście cała podróż nie obeszła się bez niespodzianek. Oczywiście nawigacja Waze albo mapy Google, nie pamiętam jakiej używałem wtedy, musiała oczywiście poprowadzić tak trasę, że się to po prostu w głowie nie mieści. No i był sobie taki moment, kiedy przejrzeliśmy na drogę żwirową, kamienistą, kamienną i chcemy jechać dalej. No to sobie jedziemy, jedziemy i no i co teraz?
Nie może <laughs> jedziemy pod górę.
Teraz niestety zrobiłem tu manewr cofania i wróciliśmy na drogi główne. Oczywiście straciliśmy chyba na tym jakieś, nie wiem, czy 10-15 minut, bo trzeba było zawrócić jeszcze raz spokojnie. No i po prostu się jakoś opanować, bo no naprawdę nie było łatwe manewrowanie w tak ciasnych miejscach, więc no najważniejsze, że się udało bez szwanku.
I wracając na główne drogi, oczywiście trafiliśmy na odpowiednią trasę i trafiliśmy na kraj Słowacja. I na tym po prostu będzie jakby ciąg dalszy tej całej wycieczki. No i oczywiście naszym celem, moim, w sensie moim i kolegom, kamerzystom, był cel zapora nad Uhońcem, jakoś tak się to mniej więcej nazywa. I tam zakończy się główna jakby część podróży.
Siemaneczko i po jakimś tam czasie, już mamy godzinę niestety już po 19. Wylądowaliśmy w Słowacji, jesteśmy w Słowacji, naprawdę. I zaraz wam pokażę, gdzie myśmy dotarli. I właśnie teraz kierujemy się, jesteśmy nad jeziorem Ostrawą, jakoś tak dobrze kojarzę. Jest to jezioro, które ostatnio też moi rodzice też byli. To też się zdziwiłem, bo nie mówili do końca szczegółów. I teraz okazję miałem przejechać się golfem i z moim kamerzystą bądź kumplem, zależy jak to wy oceniacie. Pojechał też ze mną, żeby też to zwiedzić, bo jesteśmy po raz pierwszy za granicą i godne to jest podziwu, że myśmy tak dojechali. No udało się, pierwszy raz za granicą. Możliwe, że w przyszłym roku pojedziemy gdzieś głębiej, albo gdzieś jeszcze do dalszej granicy, jak Węgry, albo co gorsza Rumunia, ale tego nie potwierdzę w 100%. No i co? Prawdopodobnie jeszcze gdzieś pojedziemy gdzieś tu w okolice posiedzieć, pozwiedzać i wracamy do domu albo do motelu, zobaczymy. Więc ruszamy.
Z udaną wycieczką wracamy do Polski. Tutaj na punkcie fajnych widoków wieczornych, czyli niziny i góry, robiło to wrażenie podczas zjazdu z S7 od strony Zakopanego. No i z długim czasem jazdy i jakby no moim zmęczeniem całej podróży, dojechaliśmy szczęśliwie do Krakowa wieczorem już na jakoś o 21:37, bo ciut później. Oczywiście nie obeszło się bez kolacji w jakiejś restauracji, wcale nie mówię tu o McDonaldzie, ale tak czy siak dotarliśmy cali i zdrowi i tak naprawdę wszystko poszło tak jak według planu.
Jesteśmy po tej podróży całej ze Słowacji i robimy takie krótkie podsumowania. Czy było warto, jakie czasy jazdy, spalanie i tak tam. I takie coś w ogólnym obliczeniu. Oczywiście troszeczkę jechaliśmy, prawie 300 km, spalanie w moim Cadillacu, złomie albo aucie. Zależy to, co chcę nazwać w tym słynnym silniku 1.4.
Spalanie zeszło chyba do 6,9 litrów, dość nisko nawet. Ale to ze względu na to, że długa podróż była na niskim spalaniu. To w końcu to 1,4, z tego z auta nie może dużo wycisnąć. No ale nieważne. Dojechaliśmy cali i zdrowi, nie było problemów podczas jazdy oprócz tej jednej akcji. I kurczę, dopiero ładne widoki na Słowacji były. No lepiej więcej wam nie pokazałbym, bo w sumie nie ma jak, bo nie nagraliśmy wszystkiego jednak. Bo to był taki przejazdowo. Co właśnie było wam pokazane, to było po prostu finish tej całej podróży. Czyli wróciliśmy sobie zwykle E7 na E7, no i sobie pośmigaliśmy po swojemu tam, żeby było dla nas jak najlepiej. Oczywiście wcale nie obeszła nas burza, była burza to straszna. To sobie jeszcze przed wjazdem do Krakowa też żeśmy sobie chwilę stanęli, żeby coś sobie zjeść. No ale to już moja sprawa z kamerzystą. I ten, no i dojechaliśmy do domu. No i tak się kończy nasza podróż. Pogadaliśmy, odpoczęliśmy. I tak to wygląda. I tak, vlog. Vlogiem nierówny, bo w sumie nie wszystko się udało nagrać. No ale teraz pewnie patrzycie, o, fajnie było, wycieczka na spontanie. To uwaga, to na spontanie pojechaliśmy. Więc tak naprawdę mogło się wydarzyć cokolwiek z autem, czy z kimś, albo coś nagła sytuacja. I byliśmy blisko w ogóle. No i wyszło na to, że wyszliśmy na dobre, bo akurat nic się złego nie działo, więc sobie pojechaliśmy na pewne ryzyko, bo Golf nie jest świeży. No i to tak wyglądało, że no liczyłem się z czym ryzykuję, nie? Jak auto gdzieś stanie, to nieważne. Jedyne co tylko zostało po tej całej podróży to gniotki między dwoma progami. Są progi i wgięły się. Po prostu mi się wydaje, że to przez to, że za bardzo dawałem gazu i troszeczkę coś się tam wydarzyło. No ale nieważne, później musieliśmy wymanewrować. To dobrze, że akurat był obszar, gdzie dało się to wymanewrować, bo jakby tak, to musielibyśmy non stop cofać. To się nie dało, kompletnie się inaczej nie dało, no trudno, no. No ale najważniejsze się udało, wróciliśmy na główną drogę, bo wcześniej była trasa skrótowa na akurat punkt widokowy, na który niestety się nie udało dojechać. To chcę, ale się nie udało. Trudno. I co? Nie się udało, jak mogliśmy zrobić tylko.
Ja jestem zadowolony. Czy wam się to spodobało, to sami możecie ocenić. Może więcej będzie takich filmików z wycieczki. Może coś ciekawszego będzie. No, sami zobaczymy. Ja jak i wy. Sami ocenicie. Może was to zainteresuje, jakiś film, nowość. Nie wiadomo. No i dobra. No to nie zapomnijcie oczywiście zostawiając trzy rzeczy po sobie. Sub, komentarz, like. I oczywiście zapraszam was na moje sociale jako obserwację na zaś. I co? I kończymy tą całą podróż. Pozostaje nam czekać do kolejnego odcinka. Znaczy wam, nie mi. Ja muszę zrobić dla was kolejny odcinek. A co będzie ciekawego, to sami poczekajcie grzecznie. To tym szybciej, tym lepiej. Na razie.